Siemanko TikToki. Tak pokazuję Wam, jak wygląda realizacja, ponieważ mam dużo zapytań odnośnie blokady MDM, czyli blokady operatora. Tak wygląda telefonik po zdjęciu tej blokady. Są różne metody, takie dwie główne to są bypass i usuwanie tej blokady MDM operatora z kości pamięci. Tak wygląda telefonik już po odblokowaniu, czyli praktycznie jest idealny jak nowy i niczym się nie różni, także spokojnie możecie zainwestować akurat w droższą opcję, bo pierwsza opcja to jest bypass. My akurat już tego nie robimy i to akurat jest sporo na rynku takich ofert, że zrobią taką zdjęcie blokady za 300-500 zł. Niestety jest to metodą bypass, którą kiedyś robiliśmy 3 razy. Są różne później reklamacje. Nasza metoda to jest metoda droższa. Z kości pamięci usuwa się blokadę i połączenie z Knoxem, z operatorem i taki telefonik jest praktycznie już niczym się nie różni. Można robić ustawienia fabryczne, można dodawać konta Google'a, wszystkie płatności działają, telefon jest praktycznie zdjęty, ta blokada jest skutecznie, tak? A bypass akurat jest pierwszą metodą, tańszą. Polega na tym, że jest to pewna nakładka firmowa, która przy starcie telefonu omija tą waszą blokadę. No wtedy to już ma serwer wgląd na wasz telefon, bo nakładka wgrywana jest z serwera właśnie firmowego jakiegoś Chińczyka, który po prostu wykupił bypass i dostęp do takiego połączenia. No i ma dostęp do waszego telefonu teoretycznie z kontem bankowym, innymi rzeczami, no i nie można robić ustawień fabrycznych. W naszym przypadku ta zdjęcie blokady jest droższa, ale skuteczna i telefonik jest w pełni funkcjonalny, to znaczy wszystkie płatności, wszystko działa, można restartować, można wgrywać oprogramowanie, aktualizacje są, wszystko jest dokładnie dobrze zrobione.